Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie omówimy sobie ekran Wybierz opcję dostępny w Windowsie dziesięć i Windowsie jedenaście. Zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji tego kanału. Umożliwi to docierać do szerszego grona odbiorców i lepiej rozwijać mój kanał. Ekran Wybierz opcję w Windowsie dziesięć i jedenaście. Jak sama nazwa wskazuje, pozwala nam wybrać pewne opcje i skorzystać z pewnych ustawień. Na początku pokażę, jak uruchomić, po prostu dostać się do ekranu Wybierz opcję. W tym celu teraz uruchomię normalnie Windowsa. Także dam sobie tutaj kontynuuj. W porządku, jestem już pod Windowsem. I teraz, aby dostać się do ekranu Wybierz opcję, klikamy na menu Start, tutaj przycisk zasilanie i teraz przytrzymując klawisz Shift na klawiaturze klikamy myszką w uruchom ponownie i czekamy. I po paru chwilach naszym oczom ukazuje się ekran Wybierz opcję. Pierwszą opcją, jaką tutaj sobie skorzystamy, z której często można korzystać z jakiegoś powodu, jeśli chcemy się dostać do naszego BIOS U E F I. Do BIOS U E F I można dostać się przyciskając odpowiedni klawisz przy uruchamianiu komputera, lecz mamy na to tylko chwilkę, czasami się nam to nie uda, po prostu komputer za szybko się uruchomi. Musimy się też dowiedzieć, jaki klawisz, dla jakiego modelu laptopa i czytać gdzieś te informacje i dopiero wtedy próbować. A drugą opcją do dostania się do BIOSu U E F I jest poprzez skorzystanie właśnie ekran, ekranu Wybierz opcję.
I w tym celu, aby dostać się do BIOSu U E F I, to na początku na ekranie Wybierz opcję klikamy Rozwiąż problemy, później opcje zaawansowane i mamy tutaj ustawienia oprogramowania układowego U E F I i właśnie tą opcję sobie klikamy. Następnie mam informację, że ponowne uruchomienie w celu zmiany ustawienia oprogramowania układowego U E F I. Jest przycisk uruchom ponownie, klikamy uruchom ponownie i po chwili jesteśmy już w naszym BIOSie U E F I. Także możemy sobie tutaj pozmieniać to, co chcemy i właśnie w taki wygodny sposób możemy dostać się do BIOSu U E F I. Także teraz sobie wracam do ekranu Wybierz opcję, aby omówić kolejne dostępne tam opcje do wyboru. OK, i ponownie jestem na ekranie Wybierz opcję. Teraz sobie właśnie omówimy, jakie opcje mamy tu jeszcze do wyboru dokładnie. Pierwszą, jaką mówiłem, było szybkie i wygodne dostanie się do systemu U E F I BIOS. A inne opcje to, no tutaj mamy kontynuuj, także to nie jest żadna opcja, tylko to jest sposób na wyjście z tego. Wtedy system po prostu uruchomi się ponownie, komputer, i przejdzie normalnie do systemu Windows, do pulpitu. Tutaj mamy wyłącz komputer, jak nazwa wskazuje. Komputer po kliknięciu się wyłączy. Tu mamy użyj urządzenia. Klikniemy sobie i mamy właśnie takie opcje. To jest również takie jakby boot menu właśnie spod Windowsa. Tutaj możemy właśnie wygodnie wybrać sobie, jakiego urządzenia chcemy jakby zbootować, uruchomić komputer. Czyli wybrać, który po prostu napęd, dysk ma być wczytywany jako pierwszy. Można sobie właśnie stąd wygodnie wczytać jakiś bootowany pendrive, jakiś narzędziowy, czy instalację Windowsa, czy też jakiś inny dysk, któryś z dysków, który mamy w komputerze, albo podpięty jakiś dysk i z niego właśnie zbootować jakiś na przykład system operacyjny. Także to jest opcja użyj urządzenia. I ostatnia w menu głównym jest to opcja rozwiąż problemy i mamy tutaj przycisk resetuj ustawienia do stanu początkowego i opcje zaawansowane.
Klikając resetuj ustawienia do stanu początkowego mamy takie dwie opcje. Resetowanie ustawień do stanu początkowego omówiłem szczegółowo w moim innym filmie. Zamieszczę do niego link w opisie. A spod właśnie ekranu wybierz opcję. Również mamy taką możliwość. Ja pokazywałem spod Windowsa, a tu jest kolejna możliwość resetowania ustawień Windows do stanu początkowego. Także teraz nie będę tego robił. Wrócę sobie i mamy tutaj opcje zaawansowane i tu mamy do wyboru takie funkcje jak naprawa podczas uruchamiania, rozwiąż problemy uniemożliwiające załadowanie systemu Windows. I tutaj wtedy właśnie z tej opcji korzystamy wtedy, gdy mamy jakiś problem z uruchamianiem systemu Windows. Najczęściej jeśli występuje jakikolwiek problem, to ekran wybierz opcję, tak naprawdę system, komputer może nim wystartować, lub ta opcja naprawa podczas uruchamiania uruchamia się sama automatycznie. Tutaj mi pokazało, że program naprawa podczas uruchamiania nie mógł naprawić komputera. Naciśnij przycisk opcję zaawansowane, by wyprowadzić inne opcje naprawy komputera lub przycisk zamknij, aby wyłączyć komputer. Tak naprawdę u mnie komputer jest sprawny i system też, więc nie było potrzeby korzystać z naprawy podczas uruchamiania, więc wyświetli taki komunikat, że nie mógł nic naprawić. No bo nie ma czego naprawiać. Także wracamy sobie do omawiania kolejnych ustawień. Mamy tu opcję odinstaluj aktualizację. Ta opcja też jest bardzo przydatna w przypadku, gdy właśnie napotkamy jakiś problem z uruchamianiem komputera. Właśnie może to wynikać, ten problem właśnie wystąpić po aktualizacji i z menu wybierz opcję możemy łatwo odinstalować najnowszą aktualizację dotyczącą jakości albo odinstalować najnowszą aktualizację odnośnie funkcji. Ja akurat teraz nie będę nic odinstalowywać, ale to warto zawsze, jeśli mamy jakiś problem z uruchamianiem komputera, skorzystać z obu z tych opcji. Jest duża możliwość, że odinstalowanie aktualizacji może naprawić nasz komputer.
Kolejną opcją, jaką mamy, to ustawienia uruchamiania i mamy tu napisane uruchom system Windows ponownie, aby zmienić opcję. I właśnie to jest sposób, jeśli chcemy uruchomić na przykład tryb awaryjny Windows dziesięć lub Windows jedenaście, wyłączyć wymuszanie podpisów sterowników i inne tutaj wymienione. Także ogólnie zazwyczaj chodzi, aby właśnie włączyć ten tryb awaryjny bez sterowników. Jeśli nam się komputer nie chce uruchomić normalnie, warto spróbować właśnie z użyciem tego trybu awaryjnego. Także tu teraz powinniśmy kliknąć uruchom ponownie i komputer uruchomiłby się ponownie i zadał nam, zadał nam wtedy pytanie i te opcje będą pod numerkami klawiszy numerycznych. Będzie trzeba od-, nacisnąć odpowiedni klawisz, aby wybrać odpowiednią opcję i skorzystać z któregoś ustawienia. Także teraz nie będę tego pokazywać. Ustawienia programu układowego U E F I już pokazywałem na początku. Mamy tu jeszcze wiersz polecenia. Jeśli chcielibyśmy coś zrobić w wierszu poleceń, a nie możemy uruchomić komputera, tu też jest jakiś sposób, aby ten komputer naprawić. Jest to jakaś możliwość. Dalej mamy przywracanie systemu i to też jest bardzo dobra opcja, jeśli mamy jakiś problem z komputerem. Jak zrobić punkt przywracania, to również pokazywałem w jednym z moich filmów. Jest to bardzo dobry sposób na zabezpieczenie naszego komputera przed awarią. Także warto zrobić taki punkt ręcznie i wtedy właśnie w jakimś, w jakiej sytuacji problemu z uruchomieniem komputera przez opcję, przez ekran wybierz opcję, przechodzimy sobie do przywracania systemu i tutaj mając już nas, nasz yy, po prostu zapisany stan przywracania systemu, wybieramy go sobie wtedy, kiedy komputer był sprawny i przywracamy nasz system do sprawności. Także bardzo polecam działać prewencyjnie, utworzyć sobie tryb przywracania systemu i właśnie później w tym miejscu z niego korzystamy, aby naprawić nasz komputer.
Sobie wyjdę i na tej stronie zostało nam tyle, ale mamy tu jeszcze zobacz więcej opcji odzyskiwania i tu zostało nam odzyskiwanie obrazu systemu. Odzyskaj system Windows za pomocą określonego pliku obrazu systemu. System Windows nie może znaleźć obrazu systemu na komputerze, bo żaden właśnie nie jest utworzony. Odnośnie tej funkcji systemu Windows jeszcze nie ma poradnika na moim kanale, ale w najbliższej przyszłości zamierzam taki nagrać i Wam udostępnić. A opcja ta jest dostępna już od Windowsa siedem poprzez dziesięć i jedenaście i pozwala ona, jest wbudowana oczywiście w system i pozwala na zrobienie pełnego obrazu dysku i systemu naszego komputera, co tworzy kopię zapasową właśnie obrazu systemu i dzięki tej opcji możemy ustrzec się przed jakąkolwiek awarią naszego komputera. Taka kopia wykonuje się, e, potrzebny jest dysk albo zewnętrzny, albo drugi dysk. Jeśli komputer stacjonarny, to wiadomo, jest łatwiej. I ustawiamy sobie regularne robienie takiej kopii i ona się będzie tam w tle w wyznaczonym przez harmonogram dniu i godzinie wykonywać. Także jest to bardzo dobre i najlepsze tak naprawdę zabezpieczenie naszego komputera. Za niedługo nagram o tym poradnik. A jest to lepsza i kompleksowa opcja, bo zabezpiecza nasz komputer przed każdą awarią systemową, bo jak, y, przywracanie systemu zabezpiecza tylko przed, nie przed wszystkimi awariami, ponieważ tak jak pokazywałem w moim filmie o przywracaniu systemu, usuwając specyficzne pliki systemu, y, po prostu niektóre bierze pod uwagę przywracanie systemu, a niektóre niestety nie. I może się zdarzyć, że jakieś tam oprogramowanie szkodliwe lub wirus usunie nam akurat taki plik, na które przywracanie systemu nie pomoże. Chociaż zrobiliśmy stan przywracania, to po przywróceniu po prostu dalej komputer się nie naprawi. Tak w przypadku, y, funkcji kopia zapasowa obrazu systemu, wykonując taką kopię, to mamy stuprocentową pewność, że z niej przywrócimy nasz komputer do stanu z, z kopii i do pełnej sprawności.
Także czekajcie na ten odcinek. To jest bardzo przydatna funkcja. W komputerach stacjonarnych, jeśli są dwa dyski, to zawsze ją konfiguruję. Tak również wszystkim klientom polecam z niej korzystanie. Pozwala to na właśnie zabezpieczenie naszego komputera, danych właśnie w takiej łatwej kopii zapasowej, fajnie wykonującej się regularnie z harmonogramem i wbudowanej właśnie w system. Także nie pokażę w tym momencie, bo nie mam z czego przywrócić, ale właśnie w tym miejscu z ekranu wybierz opcję. Możemy również przywrócić obraz systemu właśnie z tej funkcji. Także tak naprawdę to już omówiliśmy sobie wszystkie funkcje z ekranu. Wybierz opcję. Jeśli film był dla Ciebie pomocny, daj łapkę w górę, napisz komentarz, czy wiedziałeś o takim ekranie, czy kiedyś z niego korzystałeś. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Pozwoli mi to na dalszy i lepszy rozwój. Zachęcam do oglądania innych filmów na moim kanale. A tymczasem do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!